Walka z chorągiewkami trwa dalej. Tutaj mamy już otwory yy, ogarnięte, jak to się mówi. Yy, tutaj co widzicie, to ja przystąpiłem do prostowania, bo te chorągiewki były po uderzeniu. Yy, są w delikatnym yy, łuku. Ta już się udało ją wyprostować. Zaraz tutaj przyłożymy yy, coś płaskiego, pokażę wam, jak to wyszło. Ja zabieram się tutaj za drugą. Musimy wprowadzić tutaj sobie, zaznaczymy obszar ciepła. Chorągiewka jest wygięta w ten sposób, czyli ciepło musimy przełożyć z drugiej strony dosyć szeroko, z tego względu, że żeby ten skurcz był odpowiedni. Tutaj wprowadzimy ciepło. Przy stygnięciu powinno nam ściągnąć. No widać, że ona ma tutaj brzuch, ucieka. Tutaj była mocniej, już udało się to zniwelować. Tutaj była bardzo duża dziura. No nic niestety z tym nie poradzimy, musi być jak jest. Te chorągiewki są bardzo ciężko do dostania, całe. Zazwyczaj są tutaj wyłamane. Ja tutaj taki patent zastosowałem, tak jak mam już pokazywałem, są wstawione z nierdzewki. Twarde to jest. Yy, ogólnie no co zrobimy? Powinno to działać super. Yy, jeszcze to się wyprowadzi. Ja zabieram się za grzanie. Może coś dogramy. Yy, pokażę wam, jak to wygląda. I co? Ja odpalam palniczek i co? Lecimy. Odpalamy sprzęt. Wskazane jest założyć okulary. I co? Lecimy. Wprowadzamy tutaj ciepło. Tak jak wam pokazywałem w tym obrębie.
Damy to do stygnięcia. Przy stygnięciu powinno to ściągać. Eee, zaraz wprowadzimy jeszcze ciepła troszeczkę. Ta chorągiewka widzę, że wstała. Jestem zadowolony. Ostygło, lecimy dalej, wprowadzamy ciepło. To jest takie oko robimy. Jak widzicie, to jest walka. I to właśnie w tym momencie zaczyna ściągać blachę, jak materiał ostyga. No powiem wam, że, że jestem zadowolony. Jeszcze by pasowało troszeczkę.
Tu jest troszeczkę utrudniony temat, bo mamy wstawioną blachę. Trzeba będzie wyjść trochę poza ten obszar. Ale damy ostygnąć. Zobaczymy, co się będzie działo po ostygnięciu. Także niech sobie to ostygnie. To już mamy zimne. Ja bym już tego nie zaczepiał. Zobaczymy, co tu się stanie po ostygnięciu. Ale chyba też nam zaczyna to wstawać. Pomiar z ręki to nie pomiar. Mam tu kawałek drutu. Jakby mogłoby być coś sztywniejszego, no ale niestety nic nie mam. Zobaczcie. Ja jestem mega zadowolony. Odstawało to znacznie. Także yy, wyszło super. Zaraz zobaczymy, jak ostygnie to. No tu jeszcze brakuje i to bardzo dużo. Jest szczelina, widzicie? Odstaje. Ale jeszcze musimy dać ostygnąć, bo żeby to ściągnęło. Nie, no widać, że odstaje. Nie ma co tutaj ukrywać. Gorące jeszcze. Musimy dać ostygnąć. Ale mówię, ta chorągiewka była dużo bardziej skrzywiona. Udało się ją w miarę naprostować sensownie. Naprawdę jestem zadowolony. Damy ostygnąć. Zaraz spróbujemy poprawić. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja to stopuję, niech to ostygnie i zaraz lecimy dalej. Jesteśmy po ostygnięciu. Można to wziąć w dłoń. Z efektu jestem też zadowolony.
Ciężko mi to pokazać, no ale jest... Tu będzie dobrze widać. Doły nie odstają. Wiadomo, to nie jest zrobione jak z fabryki, spod maszyny, ale udało się wyprostować. No one były mocno skrzywione. Także one pójdą jeszcze raz do proszku. Fu, mówię, co do proszku, do piaskowania. No i co, będziemy malować. Malujemy tradycyjnie, czyli podkład epoksydowy. Gdzie będzie potrzeba, wyrównamy delikatnie szpachlóweczką. No niestety musimy. Mosiądz jest dobry, ale bardzo ciężki w obróbce. Także nie polecam. Zabawy co niemiara jest z nim, żeby to wszystko wyprowadzić. Także no niestety, ale nie jest źle moim zdaniem. No mówię, żeby były bardziej dostępne te chorągiewki, to człowiek by to kupił i nie bawił się w jakieś dorabianie, spawanie, cudowanie. Chorągiewki idą w tradycyjny, w tradycyjne malowanie. Jeśli chodzi o filtr powietrza, filtr powietrza pójdzie w lakier proszkowy, z tym, że tutaj było, o, dobrze nie poprostowałem, zaraz pokrzywię. Tutaj filtr był, poprawiałem. Chcę się wyostrzyć, bo to było poodrywane, ale ładnie to pasuje. Także co, ja chorągiewki daję do malowania, sam nie będę malował. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także udało się to bardzo ładnie wyprostować. Jestem zadowolony jedną i drugą. Także myślę, że ja tutaj lepiej nic nie zrobię. Przyszykowane jest bardzo ładnie. Także lepiej tego chyba się nie da przygotować. Były mocno pokrzywione. One były po uderzeniu, także nic to lepszego nie zrobimy.
Chorągiewki wróciły z lakierowania. Mamy lustereczko. Te wstawki wyszły tak. Na dworze mamy wieczór, także nie pokażę Wam tego efektu w świetle dziennym. Materiał nagrywam w porach nocnych, ale musicie uwierzyć, że, że jest sztos. Wiadomo, na takim lakierze każde odciśnięcie palca będzie widoczne, ale myślę, że wyszło bardzo ładnie. Rury są prościutkie. Tutaj te otwory po kierunkowskazach zniknęły. Lakier jest przepolerowany. Wygląda to pięknie. Może nie poleci. Mam nadzieję. Te mocowania to jest wada, one pękają. Bardzo ciężko jest znaleźć chorągiewki, które są nieuszkodzone w tych miejscach. Ale drut nierdzewny załatwił sprawę. Także myślę, że nie ma, nie będzie wstydu. No jest szkło, tak. Wykonanie myślę, że jest solidne. Widzicie, to jest tłuszcz, on się po wytarciu to niknie wszystko. Druga strona również wyszła ciekawie. Myślę, że tutaj nic lepszego nie uzyskamy. No i co? Ja chorągiewki uważam za zakończone. Proces regeneracji hmm, przebiegł pomyślnie. Nie sądziłem, że tak to wyjdzie. Tutaj ta dziura ogromna co była. Ubytek uzupełniony mosiądzem oczywiście.
Jestem zadowolony. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. No i co? Chorągiewki uważam, jak już powtarzam wcześniej, za zamknięty temat. One są przyszykowane już do montażu na motocyklu. Także jeśli chodzi o temat chorągiewek, mamy zamknięty. Dajcie znać, jak wy to widzicie, taką naprawę, czy ma to sens. Myślę, że ma. Można reanimować, można ratować. Wiadomo, wszystko kwestia dostępności części, czasu. Bardzo dużo czasu to wymagało poświęcenia, by to przywrócić do stanu takiego, jak widzicie. No co, w środek pójdzie wosk. Zabezpieczymy to woskiem. No i co, myślę, że tyle. Także dzięki. Trzymajcie się standardowo. Komentujcie, lajkujcie. Komentarze mile wskazane. Mile wskazane, mile widziane. Ja zabieram się do dalszych prac. Następny temat będzie zbiornik paliwa, ale to myślę, że zobaczycie. Trzymajcie się i do następnego. Hej!